O, polecam.
Jak wrażenia? Jak wrażenia?
<laughs> Rewelacja. Rzuca od lewej do prawej, huk, hałas, no wrażenia cudowne. Jak ktoś się pasjonuje sportami motorowymi, to tak, smród spalonych gum, no <laughs> nie do powtórzenia, naprawdę. Polecam wszystkim.
Narodową naszą domeną jest to, że my jesteśmy motoryzacyjnymi marzycielami, że uwielbiamy takie imprezy, uwielbiamy przychodzić, patrzeć, oglądać, ale tutaj taka skóra i takie szwy i kolorowa niteczka, prawda, i tego. Czytamy prasę motoryzacyjną, oglądamy programy motoryzacyjne, fascynujemy się tymi samochodami, a w momencie, kiedy przychodzi do kupowania własnego auta, nagle schodzimy mocno na ziemię i nagle, o, ten tutaj segment B, a może hybryda, a może jakiś diesel, albo pali, albo cena i wtedy nagle te koszty, te wydatki zaczynają grać pierwsze skrzypce. Tutaj mamy troszkę tego, troszkę tego. Gdybyśmy tylko mieli te samochody musnąć, dotknąć i powąchać i one by stały pięknie wyświecone, to by troszkę nie było to. Ja właśnie wróciłem z przejażdżki driftowozem, który nie ma w ogóle tylnej ściany, tylnej szyby, z BMW zrobiony pick-up, cały, no jeszcze pachnę benzyną i o to w tym wszystkim chodzi. Polataliśmy bokami, bez przeciążeń, bo jest bardzo ślisko, bardzo mokro, bardzo lekkim samochodem, a jeszcze ciężarówka Józka Cabały. No zobaczyć świat z wysokości pierwszego piętra, kiedy jedzie się, kiedy te turbiny tam się rozkręcają i dźwięk, i obraz, coś fantastycznego. Nie sztuką jest być mistrzem kierownicy, mieć samochód, który ma 300, 400, 500 koni mechanicznych. Sztuką jest właśnie zwracać uwagę na drobiazgi, na detale, które nam w ciągu tego motoryzacyjnego życia towarzyszą na co dzień. Jeżeli tutaj na tym symulatorze zapiętych pasów, prawda, przeciążenia przy kilkunastu, czy kilku kilometrach na godzinę, prawda, możemy odczuć. Jeżeli zobaczymy, co się dzieje, jak eksploduje poduszka powietrzna, to już nigdy nie położymy tutaj nóg na deskę rozdzielczą, bo te nogi zostałyby zmiażdżone, zostałyby połamane po prostu momentalnie. Zapobiegać, myśleć, przewidywać temu, co może się zdarzyć w przyszłości, to jest wielka umiejętność.
Ludzie chodzą po salonach samochodowych, widzimy to na co dzień w pracy. Natomiast na jednym obszarze można tutaj dzisiaj, wczoraj, można było zobaczyć różne marki, nowości, ciekawostki, bo wszyscy przywożą fajne samochody, te, które warto pokazać. I to jest też ciekawe dla właśnie zwiedzających, że oni mogą przyjść i w jednym miejscu w krótkim czasie zobaczyć całe spektrum samochodów, całe spektrum tego, co firmy motoryzacyjne na dzisiaj proponują swoim klientom.
Daliśmy takie atrakcje jak drift, troleje, symulator dachowania tutaj widoczny, poduszka powietrzna, symulator zderzenia. Szereg bardzo fajnych atrakcji. Cały ten charakter motoryzacyjny został ujęty, a więc i samochody, które można kupić, ale także właśnie kwestia bezpieczeństwa, to w jaki sposób powinniśmy zapinać pasy, to jak powinniśmy wychodzić z poślizgów, bo można było poćwiczyć na trolejach lub przejechać się samochodem, który jedzie z trochę większą prędkością, zobaczyć, że tak naprawdę trenując można dojść do takiej wprawy, że ten samochód jest cały czas pod kontrolą.